Po raz kolejny Kopiec Kościuszki, po raz kolejny jesteśmy w Krakowie i to, co już wielokrotnie wam powtarzałem, zdaje się być prawdą. Wszystkie tunele pod Krakowem, no nie będziemy teraz się obracali, nie będziemy pokazywali im pa- panoramy, aczkolwiek wykonaj obrót. To wszystko, co widzicie, jest postawione na potężnych podziemiach. To jakbyście zobaczyli Wawel, jakbyście zobaczyli to, co znajduje się w tamtym kierunku naprzeciwko tej wielkiej elektro-, elektrociepłowni, jednej i drugiej. Wszystkie elektrociepłownie muszą mieć potężny system połączeń podziemnych. Dlaczego? Czysty taki powód, woda. Woda i powietrze. Skądś to musi być tłoczone. Jednak Wawel, Wawel i jeszcze raz ja mówię Wawel. Wszystkie drogi prowadzą w Krakowie do Wawelu. Wszystkie podziemia, wszystko, co tutaj się znajduje, znajduje się dookoła, to jest tylko i wyłącznie Wawel. Dlaczego? Bo to jest kluczowe, najważniejsze miejsce. Hans Frank, to jest taka historia, o której zawsze wam mówiłem i będę mówił. To jest właśnie człowiek, który miał, musiał mieć wyjście ewakuacyjne. W okresie międzywojennym wszyscy politycy, którzy mieszkali na Wawelu, też musieli mieć wyjście podziemne. Poprzedni królowie, którzy mieszkali na Wawelu, tak samo musieli z tej warowni w jakiś sposób wychodzić. Słuchajcie, i największy dowód, kanały krakowskie. sto siedemdziesiąt pięć kilometrów kanałów, którymi mógł przejechać wóz konny, czyli podziemi nie ma. A miejsce, na którym my się znajdujemy, zostało usypane w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku. I chciałbym, żeby większość z Was sobie uświadomiła, że Kopiec Kościuszki nie jest miejscem pochówku Tadeusza Kościuszki, bo to jest totalna bzdura. No, nie dziwię się wielu ludziom, którzy o tym mówią, skoro przyjeżdżają to wycieczki szkolne i nauczyciele mówią swoim uczniom, że tu jest miejsce, gdzie został pochowany Tadeusz Kościuszko. To jest miejsce fortu, na którym Prusacy pozwolili nam usypać kopiec dziękczynny dla Polaków, którzy walczyli na wszystkich polach bitew ówczesnego świata. Także poczytajcie sobie na temat po prostu Kopca Kościuszki, a podziemia, które znajdują się pod nami, są faktem. Kanały i tunele artyleryjskie, które zostały wybudowane w osiemnastym wieku, są po prostu niesamowite. One są bardzo długie. Błonie, tam gdzie papież występuje, gdzie przyjedzie Franciszek, będzie właśnie w tym miejscu. Tu, co wam pokazuję te pola, właśnie Franciszek, papież, przepraszam, papież Franciszek w tym miejscu będzie występował. Tylko że będzie stał w miejscu, gdzie jest wyjście ewakuacyjne. Są miejsca podziemne, gdzie nasz Jan Paweł drugi dokładnie miał miejsce. To będzie dokładnie tam. Tam będzie scena, tam będzie główny amfiteatr, że w momencie, kiedy cokolwiek by się stało, papież ma możliwość ucieczki kanałem podziemnym. Ten kanał ciągnie się albo tu do nas, albo idzie w kierunku osiedla, albo idzie w kierunku ogródków działkowych. Także wszystko zależy od tego, jak wybiorą to służby specjalne. I jeszcze nieodzowny element Krakowa. Balon, który dynda na sznurku.
Widzisz go? Tam. Tam, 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 tam.